Cześć. Cześć. No i kolejny dzień. Już ruszyłem z kwatery. E, takie drogi wąziutkie, strasznie kręte, lokalne drogi wybrałem. E, super piękna okolica, pogoda super, także zapowiada się znakomity dzień. No to właśnie takimi serpentynkami tutaj się jeździ do, przez górki, doliny. Pusto, cicho, wioski, psy, czyli Rumunia na sto procent. Pięknie. No to co? Tutaj następne winkle mnie czekają. No i jadę dalej. Będę starał się dojechać do tej doliny e, rzeki Cernei, tylko od południowej strony. E, wczoraj wróciłem od północnej, nie przejechałem, od południowej prób-, spróbuję do niej wjechać, zobaczyć. A potem w kierunku już na południe, na Dunaj, na przełom Dunaju, także taki plan na dzisiaj. Może się do Bie-, Be-, Białogradczyka dzisiaj uda dojechać do, do Bułgarii, zobaczymy. Na razie, czołem. O, takie to widoczki. Piękna droga. Przepaście. Super. No to dojechałem do końca, do końca drogi dostępnej w dolinie rzeki Cernei, Val Cernei. Powiem wam, że no pięknie, przepięknie. Droga trudna, bo strasznie dziurawa i trzęsło mną okrutnie, ale warto było. Tutaj koniec jest parking, jakiś pensjon.
Pewnie tu można się przespać. No i tak to wygląda. Polecam, jest przepięknie. Dziko, pusto. Super. A trafiłem przypadkiem na jakieś kosmiczne miejsce, jakaś opuszczona kopalnia w środku gór. W tej dolinie leży kopalnia. To jeziorko. Aha, super. Tak, żeby nie było, że nie zamoczyłem ręki w Dunaju. Największej rzeki, rzece Europy. No, wydaje się nawet całkiem, całkiem nie najgorsza ta woda.
Tutaj jest Bułgaria, to jest Dunaj, a tam jest Rumunia. A jestem tutaj. Będę zaraz, zaraz. No i jestem w twierdzy Byelogradczik. Wejście. Zapłaciłem sześć lewów za wejście. I proszę Państwa, tak wygląda okolica twierdzy Byelogradczik. Piękne góry w tle.
Dzień dobry. Dzisiaj jest wtorek. No to już będzie dzień wyprawy czwarty, licząc tego piątku popołudniowego, drugiego maja. Jestem na kempingu Madonna, to jest koło Byelogradczyka. Bardzo fajny kemping, prowadzony przez starsze małżeństwo. Pusto, cicho, ciepła woda, co najważniejsze. Jest prąd. Jestem tutaj sam, jedyny. Kosztował mnie dwadzieścia lewa, także całkiem spoko cena. Przyjemna noc, no gdzieś koło, było około sześciu stopni w nocy. Ale przyjemny poranek. Dzisiaj zapowiada się ładny dzień. Co dzisiaj? Dzisiaj przełęcz Szipka, taki plan. I zobaczymy, może się uda podjechać, przejechać przełęcz Szipkę i wjechać na następną przełęcz za nią, bardziej na wschód. Tam jest jakiś też monument. No, jeszcze jest jedna przełęcz, trzecia za nimi, w kierunku na wschód. Może jeszcze się uda ją osiągnąć, zobaczymy, jak to będzie szło. W każdym razie dzisiaj jeszcze na pewno nocleg jeden w Bułgarii. Potem to się okaże, jak pogoda będzie pozwalała, tak będę jechał. No co, śniadanie zjedzone, wszystko spakowane. Będę ruszał powoli. Trzymajcie kciuki, szerokości, hej. Wystarczy zjechać kawałek w Bułgarii z głównej drogi i takie to widoki właśnie. Super. Te góry w tle. Chyba idzie. To idzie dalej chyba jakaś droga.
Krótki postój po drodze. Cały czas droga prowadzi wzdłuż przez jakieś przełęcze, góry, dolinami. Cały czas takie krajobrazy. Pusto, totalnie pusto. Jest co jakieś pięć dziesięć kilometrów jakaś wioseczka, ale praktycznie każda opustoszała, pustodonna. Parę samochodów po drodze. Totalna pustka. No i takimi serpentynami tam z samej góry. Tutaj te serpentyny się wiją, wiją. Niesamowite. Między skałami to na dół do doliny. Tam wioska. I właśnie krótki, krótki postój. Tutaj jadę teraz przełomem rzeki Iskar. Zjechałem tamtymi serpentynami w dół i tutaj na dole znalazłem sobie miejscóweczkę poniżej drogi. Tutaj idzie, o, tu idzie droga górą. A ja tu zjechałem takimi wertepami. Taka piękna łąka na tle skał. No i drugie sielanko. To jest zakole rzeki, takie wiry się tworzą. Super. Juhu! Szybka zdobyta. Jechałem. Teraz trzeba jeszcze podejść kawałek. Ale widok z szybki niesamowity. No. Wszedłem, wdrapałem się na samą górę. Widok niesamowity. Zaśnieżone szczyty.
Następna, następna przełęcz. Tam będę chyba jutro. To jest dopiero sytuacja. Przyjechałem na kemping Alba. Ogromny kemping, nowoczesny. Ale jest pusty, nie ma nic. Wszystko puste. Tu stoi tylko jedna przyczepa, ale jest, ona cały czas stoi. Tam stoją jakieś dwa samochody tam w głębi, ale nikogo nie ma. Wszystkie budynki, oprócz, znaczy potwierane, normalnie są toalety, szatnie. No zobaczymy, czy woda ciepła, ale żadnej obsługi, żywej duszy. Kemping jest gigantyczny. Wjechałem go z dziesięć razy dookoła i nic. No nie wiem. Dzwoniłem tutaj na numer kontaktowy, ale nikt nie odbiera. Więc szczerze nie wiem. Zostaję chyba, no co mam robić? Wiem, że ktoś przyjdzie, to się będę dogadywał. Mam nadzieję tylko, że nie zamknął go na kłódkę. Zobaczymy. Nie ma to jak jajeczniczka o poranku. W warunkach polowych. Kiełbaska jest, cebulka jest, jajeczka. Hmm, jeszcze kawka do tego za chwilę. Super śniadanko. A ja jestem tutaj dalej na tym kempingu bezpańskim. Spałem sobie w takiej wiacie. Nawet namiotu nie rozbijałem. Ale póki co jeszcze nikt się nie zjawił od wczoraj. Ciekawe jest. No i udało mi się wjechać pod pomnik Prelucza. Niesamowity spodek dzieło socjalistycznej Bułgarii. A wieje, pada deszcz, jest trzy, są trzy stopnie u góry. Okropnie. Ale widoki zacne. Super jest. To uciekam w dół, bo okropnie, okropna pogoda.
To mały przeskok. Jestem jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów od e, Warny. Sorry, tamta część <clears throat> Bułgarii w deszczu. A na wybrzeżu jeszcze dwa dni słońca co najmniej, więc e, pojechałem tutaj w tym kierunku. Tutaj to, co widać, to się nazywają piękne skały w takim przełomie rzeki. Fajne miejsce, bo takie krasowe zjawisko, a tam zaraz wam pokażę, są um, tunele wyżłobione w tych skałach, można przejechać, także bardzo ciekawa rzecz. Um, a ja cóż, za chwilę wsiadam i dalej na, na Warnę i chciałbym dzisiaj wejść nogami do Morza Czarnego, także może się uda. Czołem. No tutaj właśnie można wjechać w takie tunele w tych skałach i tam pojechać dalej drogą i zrobić małe kółko. No ale generalnie tutaj, o, widać, jest autostrada, idzie od tej strony i linia kolejowa. Także miejsce takie <laughs> niezbyt romantyczne, ale ładne. Jestem w Warnie, w monastyrze Ałudża. Piękny park. No jest tam parę kilometrów za Warną. Idę właśnie do klasztoru. Się wchodzi takimi schodami do góry. Po drodze się mija właśnie takie wydrążone w skałach groty. Skały są niesamowite, to wapienne. Ludzie kładą, widać, pieniądze, jakieś muszelki, bransoletki. Pewnie wszystko w jakichś intencjach. Obrazki, kwiatki. Ciekawe.
Kolejna nisza. To chyba się dalej nie da wejść. A, tu jest jakiś... Pewnie mieszkał jakiś mnich albo coś. Będę pełno pieniędzy. Ale tak niziutko, metr osiemdziesiąt pięć góra. Proszę, niespodzianka. Przejście pod ziemię na inny poziom. O, o mało to bym przeszedł. Już pełno pieniędzy. Kolejne pomieszczenie. Ale jest ślisko. Tu widać, jak wyżłobione. Jest kompletnie pusto. Wszystko opalone od świec. Krypta. No i to już koniec. Kiedyś to było więcej, ale udostępniona jest tylko ta część. I jestem nad Morzem Czarnym.
Știu că nu o să pot să uit vreodată tot. Ai rupt bucăți din mine atunci când ai plecat. Pare să uit de tine, vom nevindecat. Rămâi, rămâi aici în locul tău și nu ne acum departe. Dar de astăzi tot ploaia în noi trezește liniștea. Vreau să cred că m-ai iubit și să dau vina pe destin. M-ai învățat cum să te iubesc.